Jaką dietę zastosować, żeby skutecznie schudnąć? Ile jeść kalorii? Jak i co trenować? Cześć, tutaj Paula Piotrzkowska, zapraszam Cię serdecznie na film, w którym zebrałam wszystkie najważniejsze informacje dotyczące odchudzania w pigułce, abyś mogła szybko i skutecznie schudnąć i cieszyć się tymi efektami przez lata. Dieta to nie jest etap przejściowy czy chwilowa moda. Dieta jest Twoim stylem odżywiania. I musisz zdawać sobie z tego sprawę, że jeśli zakończysz jakiś model odżywiania, to też zastopujesz efekty, które dzięki nim uzyskałaś. Dlatego właśnie nie warto stosować bardzo restrykcyjnych diet, diet wysokoeliminacyjnych, głodówek, bo zastanów się, czy jesteś w stanie kontynuować taki model odżywiania przez całe swoje życie. Najlepsze i długotrwałe efekty zobaczysz, stosując zbilansowaną, zdrową dietę. I przede wszystkim łatwą i szybką w przygotowaniu dietę, która cieszy Twoje kubki smakowe, a nie taką, na której modlisz się, żeby to wszystko lada dzień się skończyło. I to jest właśnie klucz do sukcesu. Zmiany na zawsze i na lepsze. No dobrze, ale będąc w 100% szczerą, samo zdrowe odżywianie nie wystarczy do tego, żeby schudnąć, dlatego że niektóre zdrowe produkty, tak jak na przykład oliwa czy orzechy, mają dużo kalorii, więc komponując na przykład sałatkę z takich produktów, używając tych produktów w nadmiarze, możemy też dostarczyć nadmiar kalorii. Żeby zrozumieć, jak schudnąć, musimy się najpierw zastanowić, jak to się stało, że przytyliśmy, że mamy nadwagę czy otyłość. Dzieje się tak dlatego, że dzień po dniu przez dłuższy okres czasu dostarczaliśmy do naszego organizmu więcej kalorii niż wydatkujemy, czyli dzień po dniu jemy za dużo. A więc aby schudnąć, musimy zadziałać całkowicie odwrotnie, czyli dostarczyć do organizmu, czyli w skrócie jeść mniej kalorii niż wydatkujemy i więcej się ruszać. Spokojnie, to nie oznacza głodu i długich godzin treningów. Z odchudzaniem jest trochę jak z matmą i tutaj liczby naprawdę muszą się zgadzać. Także żeby nie działać po omacku i żeby iść prosto do celu i w miarę w krótkim czasie uzyskać efekty, musimy wiedzieć, ile kalorii powinnaś przyjmować, żeby utrzymać swoją masę ciała. W związku z tym musimy obliczyć Twoje CPM, czyli całkowitą przemianę materii. Wzór na to CPM znajdziesz oczywiście w Google, ale żebyś nie musiała tego sama liczyć, to zapraszam Cię serdecznie na moją platformę www.vivefit.tv.
Tam możesz całkowicie za darmo i bez zobowiązań otworzyć sobie konto. Tworząc to konto, aplikacja za Ciebie obliczy, ile kalorii powinnaś przyjmować, aby uzyskać swój cel. I tak przy okazji jeszcze nadmienię, że możesz spróbować kilku darmowych fit przepisów i treningów, także zapraszam Cię bardzo serdecznie. Mając już swoje CPM, czyli całkowitą przemianę materii, aby schudnąć, musimy zastosować deficyt kaloryczny. Załóżmy, że Twoje CPM wynosi 2000 kalorii. Z mojego doświadczenia wynika, że taki bezpieczny i bardzo skuteczny deficyt jest na poziomie minus 300 kalorii, czyli od Twojej puli 2000 kalorii odejmujemy 300 kalorii, wychodzi nam 1700 kalorii i w ciągu dnia staramy się właśnie wokół tej puli 1700 kalorii trzymać. Tutaj czuję się w obowiązku, żeby nadmienić Wam, że naprawdę nie ma sensu ucinać tych kalorii bardzo dużo na samym starcie, dlatego że pewnych procesów nie przyspieszymy. One i tak, i tak będą zachodziły stopniowo. Pamiętajcie, nie tyjemy w tydzień i też nie schudniemy wszystkich nadprogramowych kilogramów w tydzień. Zwłaszcza my kobiety, które mamy skomplikowaną gospodarkę hormonalną, która wpływa na nasz metabolizm, musimy uważać i działać rozsądnie. Jeśli co chwileczkę stosujemy bardzo drastyczne diety, ucinamy sobie mocno kalorie, później zniechęcone wracamy do diety normalnej, czyli grzeszków wszelakich i jemy tych kalorii nadwyżkę i się nie ruszamy, to co chwilę naszemu całemu organizmowi fundujemy taki roller coaster, który później skutkuje nie tylko efektem jojo, ale też rozregulowaniem całego organizmu. Dlatego podchodźmy do tego z rozsądkiem, z głową, a efekty i tak, i tak dziewczyny zobaczycie naprawdę szybko. Pamiętaj również, że mówiąc o bilansie kalorycznym, nie mówimy tylko o jedzeniu, musimy też wliczyć wszelkie napoje i należy o tym pamiętać. A oprócz samych kalorii musimy pamiętać również o tym, żeby nasza dieta była odpowiednio zbilansowana. Co to znaczy? Musi dostarczać odpowiednią ilość białka, tłuszczy i węglowodanów oraz błonnika. Bo tak naprawdę jedząc to nasze 1700 kalorii, które zapewni nam deficyt kaloryczny, możemy w obrębie tych kalorii jeść nawet pizzę, chipsy i czekoladę, jeśli się zmieścimy i również schudniemy. Jednak pamiętaj, że takie produkty typu fast food, typu słodycze, czyli produkty niezdrowe, są naprawdę bardzo kiepsko zbilansowane. To znaczy, że mają dużo kalorii, natomiast mało prawdziwych składników odżywczych, które nas po prostu nie sycą. Więc w ramach swojej puli 1700 kalorii możesz zjeść powiększony zestaw z fast foodu, czyli na przykład hamburger, duże frytki i kole, tak?
Zamiast tego możesz w ramach 1700 kalorii zjeść duże śniadanie, lunch, obiad i kolację i wypić jeszcze smaczne smoothie. Także widzisz, jaka to jest różnica. Tutaj mamy dietę zbilansowaną, która ma bardzo dużo białka, błonnika, przez co mocno nas syci. Pomijam już wszelkie aspekty zdrowotne. Natomiast po drugiej stronie mamy bardzo kaloryczny posiłek, który nie będzie sycił Cię na długo. Tak naprawdę po 2-3 godzinach maksymalnie poczujesz znowu głód. Jak tą dietę odpowiednio zbilansować? To jest odrobinę bardziej skomplikowane, dlatego zwłaszcza na samym początku naprawdę polecam korzystać z gotowych fit przepisów, dlatego że te przepisy są już odpowiednio zbilansowane, więc nie musisz sama wszystkiego liczyć. Wystarczy po prostu trzymać się przepisu, trzymać się swojej określonej kaloryczności, a z czasem zauważysz pewną powtarzalność. Twoja wiedza też na temat zdrowego żywienia będzie wzrastała, Twoja świadomość będzie wzrastała, nauczysz się czytać etykiety i za jakiś czas sama zauważysz, że nie musisz już korzystać z gotowych przepisów, tylko na bazie tego wszystkiego, czego się dowiedziałaś, czego doświadczyłaś, jesteś w stanie już komponować swoje własne przepisy. Kończąc już temat kaloryczności diet, chciałabym Was jeszcze, dziewczyny, uczulić na to, żeby się nie porównywać z innymi, nie porównywać się z koleżankami, która je 1500, 1600, 1700 czy 2000 kalorii, dlatego że bardzo duży wpływ fundamentalny na to, ile kalorii będziemy jadły, są kwestie indywidualne, takie jak wiek, wzrost i waga, oczywiście również płeć. Dlatego im jesteśmy młodsze, im jesteśmy wyższe, im jesteśmy cięższe i bardziej aktywne w ciągu dnia, tym jemy więcej kalorii. Im jesteśmy starsze, niższe, lżejsze i prowadzimy bardziej siedzący tryb życia, tym tych kalorii spożywamy mniej. Dlatego nie oczekujmy, że jest jakaś jedna określona kaloryczność diety, która zapewni wszystkim sukces. To jest tak samo, jakbyśmy od wszystkich kobiet na całym świecie oczekiwały, żeby nosiły rozmiar buta 38. I jeszcze raz wspominam, że kaloryczność diety jest rzeczą bardzo indywidualną, dlatego żeby nie działać po omacku, musisz wyliczyć, jakie jest Twoje CPM. Mało tego, pamiętając, że to CPM będzie się zmieniało również ze spadkiem Twojej wagi, dlatego warto to CPM obliczać regularnie, przynajmniej raz w miesiącu, żeby zobaczyć, czy ono się nie zmieniło. Jak zauważyłaś, bardzo dużą uwagę poświęciłam diecie, dlatego że jest to 80% naszego sukcesu i tak naprawdę nawet nie trenując, a stosując deficyt kaloryczny, Schudniesz. Ale. Twoje ciało uzyskuje określone kształty dzięki treningom, nie dzięki diecie. Dlatego jeśli marzy Ci się sylwetka z jędrnymi pośladkami, wyrzeźbionymi ramionami, grzbietem, brzuchem, to to wszystko właśnie uzyskamy podczas treningów. Dlatego właśnie na samych treningach nie skupiaj się na tym, żeby spalić określoną liczbę kalorii. Treningi mają nam zapewnić harmonijną pracę całego naszego ciała. Rzeźbimy nasze mięśnie, wykonując treningi na przykład z hantlami, z minibandem, ćwiczymy cardio, aby wzmocnić swoje serce i też zwiększyć kondycję. Koniecznie pamiętamy również o ćwiczeniach typu mobility i stretching, aby dbać o gibkie i sprężyste ciało. Ćwicz regularnie, czyli od 4 do 6 razy w tygodniu i pamiętaj, że trening nie musi trwać godzinę. To jest naprawdę mit. Liczy się to, co na tym treningu robimy, jak angażujemy na tym treningu swoje ciało, a nie to, jak długo on trwa. Dlatego porządny trening jesteś w stanie zrobić nawet w 15-20 minut. Pamiętaj, że plan treningowy musi być odpowiednio skomponowany, nie możesz się na nim przeciążać, czyli po pierwsze treningi muszą być koniecznie dostosowane do Twojego poziomu zaawansowania, bo tutaj nie chodzi o to, żebyś na siłę próbowała przetrwać i goniła trenera na treningu, ale o to, abyś była w stanie dokładnie wykonać ćwiczenia i podczas całego treningu pracować od A do Z, ok? Dlatego, że naprawdę liczy się poprawna technika wykonania ćwiczeń. Nie chodzi o to, żeby byle jak desperacko machać kończynami, tylko żeby naprawdę skupić się na odpowiedniej pracy mięśni i to przynosi świetne efekty. Dlatego jeśli wykonujesz treningi, które Cię przeciążają, które znacznie przewyższają Twoje możliwości, prędzej czy później się zniechęcisz i to jest całkowicie naturalne. Mało tego, w najgorszym wypadku może dojść również do kontuzji. Dlatego podczas planu treningowego nie możesz dzień w dzień obciążać jednej partii mięśniowej. Na przykład 5 razy w tygodniu ćwiczyć tylko brzuch, czy ćwiczyć tylko pośladki, dlatego że tkanki tłuszczowej nie spalamy miejscowo. Więc tkankę tłuszczową spalamy globalnie, od palców stóp po czubek głowy, nieważne czy ćwiczysz brzuch, pośladki czy biceps. Natomiast aby ciału dać odpowiedni bodziec i też możliwość regeneracji, czyli żeby ciało pod wpływem tego bodźca było w stanie ukształtować mięśnie, ukształtować sylwetkę, musimy mieć czas na trening, ale musimy też tym mięśniom dać czas na spokojną regenerację.
Dlatego w planie treningowym należy przeplatać jednostki treningowe, nie może być monotonii i jeszcze raz powtórzę, ćwiczenia muszą być dostosowane koniecznie do Twojego poziomu zaawansowania. Przedostatnią rzeczą, o której chcę tutaj powiedzieć, jest nawodnienie. To jest tak banalna sprawa i bardzo dużo osób tego nie docenia. Natomiast my często w ciągu dnia mylimy głód z pragnieniem. Więc zanim sięgniesz po przekąskę, upewnij się, czy nie chce Ci się pić i po prostu nalej sobie szklankę wody i małymi łykami wypij tą szklankę wody. Mało tego, nawodnienie też wpływa na nasz wygląd, wygląd naszej cery i samopoczucie. Nie wiem, czy zdajesz sobie z tego sprawę, ale też bardzo często bóle głowy biorą się od tego, że za mało pijemy. Część naszych nadprogramowych kilogramów bierze się właśnie z tego, że organizm zatrzymał wodę. I paradoksalnie dzieje się tak, że im tej wody dostarczamy więcej do organizmu, tym on mniej jej zatrzymuje. Oczywiście na początku będziesz odrobinę częściej odwiedzała toaletę, ale spokojnie to wszystko z czasem się unormuje. I ostatnim aspektem, ale również bardzo ważnym, jest motywacja. Umówmy się, że każdy z nas ma od czasu do czasu gorsze momenty, momenty zwątpienia. Dlatego tak ważne jest to, żebyś cały czas dbała o prawidłową motywację. Zachęcam Cię serdecznie do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa Trenuję z Paulą. Jest to naprawdę wyjątkowe miejsce. Jestem ogromnie dumna, że razem z Wami udało mi się je stworzyć w sieci. Grupa jest na Facebooku i jest to naprawdę fantastyczne miejsce ludzi, którzy są pełni empatii, zrozumienia, z bardzo pozytywną energią. Nie ma tutaj mowy o hejcie, każdy się wspiera, motywuje. Jeśli macie jakieś gorsze momenty, to można się też wyżalić, można się też poradzić lub pochwalić. Ku motywacji dla Was jestem też na Instagramie, na Facebooku, gdzie serdecznie Cię zapraszam i codziennie dbam o to, żeby Was motywować, pokazywać fajne fit przepisy, pomysły na ćwiczenia i motywować Was do zdrowego stylu życia. Pokazuję Wam też, jak w tym wszystkim złapać balans, dlatego że nie jestem trenerem, który widzi tylko czarne i białe. Nasz fit lifestyle ma też odcienie szarości i chcę Ci pokazać, że naprawdę ten styl życia może być fajny, daje ogromną radość i dzięki temu, że zdrowo się odżywiamy, że ćwiczymy, mamy więcej energii do życia. Na tym kanale znajdziesz również masę, setki darmowych treningów i fit przepisów, także serdecznie zachęcam Cię do subskrypcji. A jeśli szukasz gotowych rozwiązań, aby osiągnąć upragnioną sylwetkę, to zapraszam Cię na moją platformę ViveFit. Aplikacja to miejsce, w której znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz, żeby zadbać o siebie, zadbać o swoje zdrowie i swoją sylwetkę, czyli treningi, fit przepisy, motywujące wyzwania, które są gotowymi planami treningowymi oraz dziennik, w którym możesz monitorować swoje wszystkie efekty. Tam też zliczają się kalorie, które wybierasz z fit posiłków. Możesz zapisywać swoje inne aktywności spoza aplikacji, co naprawdę jest bardzo motywujące, bo takie codziennie sprawdzanie i odhaczanie tego, ile wody wypiłyśmy, jaki trening zrobiłyśmy i co zjadłyśmy, pozwala nam kontrolować to wszystko, co się dzieje i zobaczyć, jak to wpływa genialnie na nasze ciało. Umówmy się, że jest to też taki drobny bacik, który nad nami czuwa, abyśmy cały czas dawały z siebie wszystko i z doświadczenia wiem, że to naprawdę przynosi ogromne efekty. Okej, kochani, to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli chcielibyście, żebym rozwinęła któryś z tych tematów, które dzisiaj poruszałam, to koniecznie dajcie mi znać na dole w komentarzu. Zostawcie też po sobie jakiś znak, kciuk w górę, komentarz, będzie mi bardzo miło. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam. Pa!